Gra falowa bramkarz plus trzech na trzech plus bramkarz z akcentem finalizacji w równowadze. Pole gry dostosowane do liczby zawodników. Im mniejsze pole, tym większa częstotliwość finalizacji i zmian zespołów. Celem zawodników w fazie atakowania jest zdobycie bramki. Celem broniących jest odbiór piłki i faza przejściowa w drugą stronę. Zespół wygrany zostaje w polu gry. Zespół przegrany schodzi z boiska i wchodzi kolejna drużyna. Piłkę do pola gry może wprowadzić trener podaniem z boku lub bramkarz zespołu, który wszedł na boisko, dodatkowo akcentując otwarcie gry.